Dzień dobry, nie samymi sadami żyjemy. Mamy też rzepak ozimy i pszenicę ozimą. Chciałam więc Wam pokazać, jak to wygląda. Tutaj mamy rzepak. Dotarłam na pole, które jest w sąsiedniej wsi wreszcie. To nie jest za domem. No i tak wygląda, tak się prezentuje. Może nie jest rewelacyjny, ale widać, że jednak te przymrozki jakoś bardzo nie uszkodziły. To przynajmniej ja tutaj nie widzę nic takiego. Wszystko jest w dobrym porządku. Możemy zresztą tutaj sobie zerknąć. Jest dobrze, no wiadomo, trochę jest wymęczony tymi przymrozkami, ale uważam, że jest nieźle. Dobrze się prezentuje rzepak. Tak jeszcze raz Wam tutaj pokażę, o. I od razu przejdziemy, zobaczymy, jak wygląda pszenica. Od razu odpowiadając na pytania, rzepak był pryskany tuż przed Wielkanocą, chyba bodajże w Wielką Sobotę, na słodyszka. A pszenica, no pszenica po nawozach żyje całkiem nieźle sobie. Tak mi się wydaje. Jest nieźle. Tak, tak to wygląda. Więc wydaje mi się, że na razie jest ok. To na tyle. Do widzenia.